Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Koreańskie Wymysły. Z tej strony Majkelinho i dzisiaj mam zaszczyt zaprezentować wam dosyć nietuzinkowe zestawienie, ponieważ będzie to Kaynik autorstwa użytkownika KaynMain, który był podobno broken od czasu sezonu jedenastego aż do momentu, kiedy jest sezon trzynasty. Wybieram ewolucję czy duszę niebieską. Runki prezentują się następująco. Gramy sobie tutaj zdobywcę, nie żadnego First Strike'a, Dark Harvesta, jak ma tutaj miejsce. Conqueror to jest taka ogólna runka, która dopasuje się do każdej możliwej postaci, więc myślę, że tym Kaynem też sobie to będziemy szybko nabijać i dodatkowo też ze względu na fakt, że będziemy posiadać bardzo dużo zabójstw na początku, wydaje mi się, że te buty wyjątkowo ósmej, może dziewiątej minucie też przyjdą do naszego ekwipunku, przez co będziemy mogli łatwo sobie biegać po mapie i każdego deklasować. Niestety matchup bardzo mocno nam nie pozwala zdobywać, nazwijmy to, niebieskiej ewolucji, więc myślę, że zrobimy sobie czerwony side, czerwony trade i dopiero co później pójdziemy czy skoczymy na bota na szybkości, żeby jak najszybciej dać się poznaki oraz niebieską duszę nastakowywać już na swoje konto. Znając życie, dusza czerwona szybciej ci się nafiduje, no też tak myślę, że ją szybciej zdobędziemy. Znając życie, tak będzie, dlatego co, trzeba wykorzystać okazję, żeby pozdobywać chociaż kilka staczków i nawet i z tego co widzę asystę, nawet i fraga. Także pokczamp. Ale niestety pierwsze staki jednak lecą na czerwoną stronę niż jeżeli na tą niebieską. Z przedmiotów, jakie dzisiaj będziemy składali na pierwsze rzeczy, to na początku musimy zraszować Iron Spike Whipa, bo według tej rozpiski, którą mi tutaj widz przygotował, będziemy to składali, by następnie to kontynuować innymi aspektami, jak na przykład Black Cleaverem, Manamuną w międzyczasie, jakimiś innymi sprawami. Oraz Raven's Hydrą, która może być bardzo silnym priorytetem, żeby wbijać się w przeciwnika, czyścić falę stworów i co najważniejsze, leczyć się w bardziej kluczowej sytuacji. Yy, I przeżyłem. Nie przeżyłem, szkoda. Dobra, jazda. Jazda, jazda, jazda. Pyk. Okej. Chciałbym jak najwięcej wystakować tego. No i fajnie. Dużo staków poleciało teraz, więc mamy większe szanse na przebicie czy zdobycie niebieskiej formy, także cudownie. Ogólnie widz mi powiedział, czy podkreślił, że na tym zestawie przedmiotów lepiej grać wymaksone Q, niż jeżeli bierzecie dwa razy Q i dopiero potem maksujecie W. Więc tak to mniej więcej wygląda i zobaczymy, czy przyniesie to bardziej pozytywne konsekwencje, czy też nie do końca. Wariacie, nie chcę się z tobą bić, nie obraź się, ale ja nie chcę mieć czerwonej formy jako pierwszej. Siemano Lux.
Okej, superowo. On chyba nie zdaje sobie sprawy, co on teraz robi. Dobra, takie losowe trade'y dla mnie są jak najbardziej worth, bo chociaż mogę łatwiej zdobywać duszę i dzięki temu szybciej się przemienić na to, co faktycznie tutaj pragnę zdobyć od dobrych kilku minut. Więc dobra, chyba mamy tą przemianę. Mamy? Mamy przemianę. Superancko. Zdobycie całej ewolucji, czy zdobycie tej przemiany to chyba bardzo dobry timing, co? Tradycyjnie z tego, co kiedyś wyliczałem, to to się powinno zdobywać w przedziale jakiejś ósmej, no może dziesiątej minuty przy ciężkich matchupach. A szósta? Zwłaszcza dla Assassina to jest idealny warunek. I on go generalnie tu wskakuje, więc można byłoby go troszeczkę skontrować. Mam takie przeczucie, że on gdzieś tutaj będzie stał i właśnie będzie walczyć. O! Tak jak mówiłem. Rozpalimy to. cztery sekundy mi brakuje, fuck. Jak miałbym R-kę, to byłoby zdecydowanie prościej, ale tak to wolę nie ryzykować. Nie wiedziałem, że tą formę się da tak szybko wbić. No wystarczy tylko i wyłącznie kitrać na bocie, ewentualnie na jakimś dalekodystansowym matchupie i wtedy od razu niebieską formę dostajesz. Wiesz, biłem się co prawda bardzo mocno w early z Nocturnem, dzięki temu zdobyłem te czerwone staki, natomiast ta przemiana zwraca uwagę na to, co więcej, czego więcej zdobyłeś. Więc jeżeli więcej zdobyłem niebieskiej formy, bo biłem się z Luxaną, Xayą czy chociażby na przykład Gnarem, no to wiadomka, że od razu będę asasinem. Natomiast jeżeli bym się bił z Nocturnem w tym przypadku albo Jonaszem, no to zdobyłbym czerwoną i bym klnął, że przez kolejne dwie minuty nie mogę być zabójcą. Na bocie to jest idealny warunek, patrzcie tą Luxanę. Że to jedno combo wystarczy i gościa już nie ma. A zresztą watch this. Patrzcie to. Pyk, pyk. No i typa nie ma. Co sądzisz o Red Kaynie pod Eclipse'a? Słuchajcie, Kayn jest tak wszechstronną postacią, że cokolwiek byście mi zasugerowali i tak bym powiedział, że jest O P. No może nie pod A P K, może nie pod jakieś krytykale czy coś, chociaż w sumie to można fajnie przetestować. Jednakże wydaje mi się, że takie zwyczajne w miarę możliwości buildy, to zawsze będę traktować to neutralnie. Kayn słynie z tego, że możecie one-shotować danego przeciwnika, jak macie jeszcze odpowiednio wyfarmioną duszę. Także widzicie sami, że nawet ja bez żadnego itemu skończonego połowę H P zabieram tej Luxance, która musi niestety flashować. O! Jazda, jazda. Kurde, Mafojek to chyba robi oro, co? Mafojek robi oro, a M F K co robi?
A ma, a ma Fojek, ma Fojek ucieka. Dobra, powinniśmy tą Luxanę zabić, imo. Wiesz, w końcu fragi na naszą korzyść, a nie dla przeciwnika. Sorry, sojusznika, przepraszam. S? No co? Przeżyłaś? Ej, tak się nie robi. Wariacie, tak się nie robi. Okej. Flesza mi potrzeba. Jak miałbym flesza, to byłoby o wiele lepiej. Pamiętajcie, jeżeli jest okazja, żeby zdobywać smoka, to natychmiast go realizujcie. Jonasz jest na topie, Gnar jest na topie, a jak widzieliście, Nocturne się wycofał do bazy, utrzymując co prawda swoje K D A, ale straci przy tym kolejnego obiektywa. Dzięki temu nasza postać się wzmocni, nasza drużyna się wzmocni i na pewno nikt nie będzie pisać Jungle Difference, skoro zobaczy, że to my posiadamy dwa smoki, a nie na przykład jednego. No, daj killa, dzięki. A coachingi dalej będą? Mówisz o takich stricte materiałach, gdzie analizuję kogoś gierkę? No pewnie będą. Tylko oczywiście po modernizacji kanału, bo szczerze mówiąc na ten moment nie chcę tego robić, bo bym robił to niepotrzebnie na siłę. A bardzo mocno czekam na zakończenie jakby kursu i zakończenia procesu właśnie układania strony internetowej. Biegnę, biegnę, wariacie, żyj. Dobra, powinienem go chyba porobić, co? Okej. Let's go. Poczekamy, aż sobie gościu spali W. Sorry, spali swoje E. Dobijemy go z autoska. Zabierzemy wave'a i się też wycofamy. Siema, dawno mnie nie było. A widzę, że teraz wszystkich wzięło na te wspomnienia i kiedyś to było, albo siema, witam serdecznie po długim, długim, długich nieobecnościach. Poważnie? Okej. Trochę końcówką hitboxa, ale całe szczęście się udało. Ta gierka będzie bardzo ciekawa do oglądania, bo tak widzę, że dżunglerzy się mega nafidowali i to w sumie kto pierwszy zacznie walkę, ten wygrywa. No, który może być bardzo słaby, tak jeżeli chodzi o trafienie całego combo, tak jak ja w tą Ksaję. Kiedy tam można głosować na tym Season Starsie, a w ogóle to jest hit. Jestem troszkę podirytowany tym, że twórców wybrali takich, którzy są tu od dawna nieaktywni, a nie wybierają tych aktywnych ludzi, którzy faktycznie szerzą coraz większe, ciekawsze materiały i budują swoją publikę jeszcze w większym stopniu. Jest to trochę smutne, ale no cóż, możecie głosować na, na Nolana, ale nie możecie głosować niestety na mnie. Czy Nocturne to dobra postać? No jak widzisz, ziomeczek dominuje. Czy to pod Lethality, czy pod Bruisera. Sieje to spustoszenie na każdym możliwym rankingu, także polecam sobie wypróbować, A K przetestować. Dobra, nie wiem, czy Heradzik teraz jest opłacalny, a w sumie na tym Drake'u i tak byśmy nic nie mogli zrobić. Ej, w sumie możemy w to wjechać.
Ona bejtuje, czy co? Nie wiem, czy ona faktycznie bejtowała, czy jest głupia, ale szczerze mówiąc nie będę się nad tym zastanawiał. Kill to kill. Oj, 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 ja to zamykam, ja to zamykam, ja to zamykam. Powinniśmy tego Gnara zabić. Chyba że nie ma takiej okazji. Nawet bez erki w sumie go zabijemy. To erkę zostawimy na kogoś innego. O, na przykład na Nocturna. Dobra. I gitara siema. Teraz czterdzieści widzów, ma Michael średnik na live jest po siedemdziesiąt. Zależy też, jaki oczywiście temat jest na transmisjach, bo jeżeli są to koreańskie wymysły, to zauważyłem, jest o wiele więcej zainteresowanych. Natomiast jeśli mówimy o tryhardu na Westie, to na tryhardu na Westie czasami się zdarzy po dziesięć piętnaście osób. Jest to bardzo ciekawe zjawisko. Mam nawet wrażenie, że ludzie już nie chcą oglądać tryhardu na Westie na topowych rankingach, bo jest to nużące. Te same postacie, to samo wkurzanie się i tak dalej. Kiedyś to było super, bo jest takie wow, grasz na najwyższym progu, szacuneczek. Teraz jest to taka tradycja i ludzie chcą czegoś nowego. A koreańskie wymysły są właśnie taką nową serią, która odświeża proste standardy Ligi Legend. Bo prezentuje się coś, czego na co dzień się nie widuje i kto wie, może nawet się wymyśla nową metę czy nowy sposób na wbijanie dywizji. To w sumie Ksaję mógłbym porobić, bo tak biega sobie samotnie. Także kliknijmy pyk pyk, myk myk. Dzień dobry, siemano. Erkę pewnie chłopaczyna odpali. Okej. I okej. Niestety kłopot jest taki, że zginąłem kosztem tego. Znaczy wiesz, bo każdy prawie nagrywa takie coś, a ty pokazujesz coś z ich poziomu, bo nie oszukujmy się, większość ludzi siedzi w brązie. No tak, dlatego te treści też są bardziej klikalne i bardziej nawet efektywne i jakościowe, bo ludzie mogą przetestować coś, co faktycznie działa na ich rankingach, a nie ciągle challenger, challenger, jeszcze raz challenger. I kurde, brakuje mi setnej sekundy do erki. Dobra, jakoś się udało przetrwać. Tylko czemuś chłopaczyna mi tutaj uciekł? Nie wiem. Okej. Zabiłem gościa w ścianie. I raczej tego Gnara też powinniśmy zabić. Chyba że chłopaczyna spali flesza, ale raczej... Raczej nie ma gdzie. Kurde, serio? Kombo nie trafiłem? Okej. Nice. O, Jonasz chyba widzi fraga? Jednak nie. Dzięki. To jest build pod przeżywalność i lepsze skirmisze, bo masz mniej obrażeń niż lethality jak coś. Możesz o tym wspomnieć? To właśnie wspominam. Czytam twoje wiadomości, Kayn na głos, żeby tutaj do każdego to trafiło. I równocześnie też możesz dla osób niewiedzących czy początkujących wyjaśnić, czym jest pojęcie skirmish. Walki dwa na dwa versus dwa versus trzy. O, no to widzicie już widzowie, macie czarno na białym podane, jak to wygląda. Dobra, pyk, pyk.
Kurde, najgorzej, bo mi drużyna nie może pomóc, nie. Jeżeli Serafina by mnie troszeczkę więcej uleczyła, to bym miał Goredrinkera i bym przeżył, ale cóż, matematyka niestety zawodzi u mnie dzisiaj. Z tym stanem posiadamy ponad trzy tysiące H P-ków, dokładnie mamy prawie że sto Ability Haste'a, no i damage też się prezentuje całkiem nieźle, tylko tu się akurat niefortunnie zdarzyło, że nie możemy wyeliminować naszego przeciwnika, bo niestety zniknął nam z pola rażenia. Oj, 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 oj. Przynajmniej zabiliśmy Nocturna. Nie ma co narzekać. I jeszcze asystkę dostaniemy. No to widzicie, w ostatniej walce nie pokazaliśmy skilla, ale pokazaliśmy na pewno, że jesteśmy idealnym mięsem armatnim, by nasza drużyna domknęła cały temat. Tego builda na Kaynie oceniałbym w takich statystykach siedem na dziesięć, wiecie? Builda mamy takiego fajnego, mamy walnięcie, mamy jakiś tam power spec, nazwijmy to. I mamy też H P-ki, które nam ratują sytuację, kiedy nie trafimy jakiegoś kluczowego combo, tak jak było to w tym przypadku. Problemem niestety są te przywracanie leczenia, bo na czerwonej formie dwa razy lepiej byłoby to widoczne, natomiast tutaj jest to trochę kwestia symboliczna. Customowe buildy to jest śmiechawa, w niektórych przypadkach full ability haste Luxana robi czterysta A P i ulta ma co czternaście sekund. Tak, i właśnie dlatego lubię takie rzeczy testować, bo mnie bardziej satysfakcjonują nawet i w samym graniu. Kurde, szkoda, że niestety chłopaczyna przeżył to. Gościu zmisował swoje combo. Uj! Gościu zmisował swoje combo, także należy to wykorzystać. Jezus, ile ty się leczysz? Najgorsze niestety w tym buildzie to są jednak ogłuszenia, jakie mogą nam przeciwnicy nabić, nie? Bo faktycznie to jest większość, większość adeków, więc chcę zastosować sobie tak stricte Merkury, żeby... Znaczy Merkury, armory, przepraszam. Żeby mi tutaj przeciwnicy dużo nie bili. Natomiast no Merkury by się tutaj bardziej przydały, w szczególności kiedy mówimy o Nocturnie. Ty kurde, z jednej strony tak ta gierka wygląda na taki istny stąp, a z drugiej mamy problemy, żeby to domknąć przez ostatnie dziesięć minut. Także zobaczymy, czy się uda teraz wygrać ten fight, czy niepotrzebnie będziemy przedłużać kolejną minutę. O, siema. Dobra, typa już nie ma, raz, dwa, trzy. Dobra, cztery na pięć, to aż takiej tragedii nie ma. Okej, przemienimy się w tego gościa. I raczej powinniśmy tego Jonasza też wyeliminować, także superowo. No Nocturna to akurat tak mega nie po-, pobijamy. Widzę, że gościu ma jakieś tam armory. Ale takiego Gnarka to już prędzej.
Także widzicie, z tym buildem też jesteście w stanie dużo zadawać obrażeń, co więcej też dużo tankować, także jakieś atuty to tego bohatera są. No i koniec końców zobaczymy, jakiego damage'a na samym końcu gry zrobimy. A póki co dziękuję wam za oglądanie. I co? Statystyki dwadzieścia trzy, sześć, dwanaście są naprawdę idealne, także G G W P. Przejdźmy do podsumowania. To zobaczcie widzowie, jak my szybko climbujemy. Jeszcze dzień temu był tutaj Silver trzy, a teraz chyba dostaliśmy podwójny awans, także M M R-y są jak naprawdę wybitne. Tak samo wybitny jest nasz damage, który wynosi ponad czterdzieści tysięcy w niecałe trzydzieści pięć minut rozgrywki. To było widoczne jeden na jeden, jeżeli chodzi o Nocturna i bezpośrednio mnie, także spoko. No to koniec końców, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Polecam sobie tego Kayna przetestować, jeżeli macie takie możliwości. Subskrybujcie po więcej, lajkujcie materiał dla zasięgów oraz częściej wpadajcie na moje transmisje na żywo, gdzie nagrywam tego typu koreańskie wymysły. Do zobaczenia następnym razem.